I strzelił tak, wiesz, 3 metry od linii brzegowej, nie?
Tak, no bo on wychodzi z tej głębizny.
No. Jest! Ale strzelił! Uuu.
Drugi?
Tak, ale ten, przestrzelił, nie?
Aha.
Gumę tylko ściągnął, nie? Ale chyba mniejszy.
No Wojciech, chyba trzeba perełkę założyć.
O, ale przestrzelił i już nie wziął za drugim razem, nie? Dobra, się na chwilę zamykam. Najwyżej jak włączę... O kurde. Najwyżej z jakąś muzyczką wrzucę tutaj.
Ale w tym soku szaleje.
Nagrywa się. <laughs>
To mów, że nagrywa.
No jak już wiesz, jednego trafiłem, to włączam nagrywanie, nie? Jeszcze miałem pobicie przed chwilą. No tutaj w tym warkoczu na pewno stoi za tą główką na 200%, ale chyba muszę założyć jakąś 3-gramową albo 4-gramową główkę, żeby opadło. Jest! Ale strzelił. Kurde.
Dobra, ja sobie coś innego jeszcze. Ja sobie założę perełkę, ale założę tę perełkę twisterka. Tylko muszę zmienić to. Wolfram na coś.
No ja łowię z piątki, nie?
Co?
Ja łowię na piątkę.
Na 5-centymetrową gumę?
5-kilogramowy wolfram.
Aha. No nie, ale no ja do twisterka, wiesz, cienkiego.
Wiesz co, chyba zaraz zmienię kolor troszkę, albo mniejszą przynętę i na 3-gramowej główce i tutaj puszczę na cypelku, żeby nie było tych takich potrąceń, tylko od razu, wiesz, po same jaja, nie?
Mhm.
Dobra, naciśniemy.
Jest. Jest, jest, jest. Ale ładny oks. Uhuhu. Piękny okoń. O, zobacz. Zobacz na perełkę. Nagrywałem, włączyłem nagrywanie jeszcze, także jest fajna ryba. Perełka, główeczka od Kuby Mroczka. Proszę bardzo. Już na skórce wisiał, nie? Muszę wziąć, odkręcić trochę hamulec, nie? Proszę bardzo, jak to ładnie się prezentuje. Rybka na 20 parę centów. No, 24. Działamy dalej. Do socza. Może się coś później zgra. To jest właśnie...
Nagrywałeś?
Co ty? <laughs> O, mamy pierwszą rybkę.
Aha.
20 parę centów. Perełka od tego pana tam, który może pomachać, jak się odwróci. Tadam. Uśmiechnij się, masz wszystkie zęby.
Nie mogę, bo jest branie.
<laughs> Dobra. Taka fajna tutaj. Nie wiem, 20 parę. Działamy dalej. W pełnym blasku. Opa. Przed chwilą strzeliła. Zaraz szybka miara. I do wody. No trochę za płytko, zapomniałem, że trzeba aż do tego. Opa, przed tym. Ideal. Teraz jest pięknie uzbrojona. Dominik tam rzuca z tego, z harpuna. Może coś dokusuje.
Oby, oby.
A ja liczę na perłowy przyłów.
Jesteś nastawiony na boom.
Na wszystko. No tu wypłycenie jest tak. Czuję właśnie nawet po tym.
O, tu środek jest wykluczenie i tu chyba taka rynienka idzie.
O, on tam do tego wyjdzie, jak zobaczy taką.
O, takiego powiem ci, że tutaj w tym miejscu można by było sumka przyczasnąć. O tak. Powiem ci, bo jest do zabrania stąd.
A żeby tak, wiesz, trafił.
Żebyśmy go podebrali, o to chodzi.
Jest taka pogoda, że ja bym po niego wszedł, nie?
O. Wojtas wywija znowu
On jeszcze nie jest gotowy.
na perełkę.
Oczywiście po co wziąć ten, nie?
Po co podbierak? Mówiłem mu, że nie weźmiemy podbieraków, to będą kabany.
Jeszcze nie jest gotowy.
Ja cię sunę. Ale dostał ładnie w nożyczuszki.
No.
Jest! <laughs> Piękny, brawo!
Uuu, dobre 7 dyszek.
7 dych jak nic. Ale jest piękny.
O ran.
Pięknie, pokaż, no, tutaj nagramy.
Główeczka, proszę.
Proszę, kosiarzyk. 7 cm perła.
7 gra, 7.
Tak czułeś tą perłę.
<laughs> A mówiłem, że powinny być te szczupaki aktywne.
Yeah.
Dobra.
Pięknie, piąteczka.
Żółwik. Dobra akcja.
Ale jest piękny. Dobra, Wojtek go obrabia. <laughs>
Teraz włączona oczywiście, teraz dopiero. O, ale lówka.
Ole, jest piękny.
O!
Czekaj, puść mnie tu.
Poczekaj, poczekaj, on jeszcze nie, nie.
Dobra, dobra. Tylko mnie puść, żebym mógł go podebrać.
Jeszcze. Poczekaj, ja go wezmę, Wezmę, poczekaj, on jeszcze nie jest gotowy.
A weźmiesz go sam.
O!
Ale jest piękny, ja.
Chodź, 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 chodź.
To jest cały Wojtek.
Ale dostał prawie mocno. O!
Wojtek wywija znowu
O, chodź, chodź, chodź. On jeszcze nie jest gotowy.
na perełkę.
Oczywiście po co wziąć ten, nie?
Po co podbierak? Mówiłem mu, że nie weźmiemy podbieraków, to będą kabany.
Chodź. Jeszcze nie jest gotowy.
Ja cię sunę. Ale dostał ładnie w nożczuszki.
No. Dostał w mordkę. O. Jest!
Jest! <laughs> Piękny, brawo.
Uuu, dobre 7 dyszek.
7 dych jak nic. Ale jest piękny.
O rany.
Pięknie, pokaż, no tutaj nagramy.
Główeczka, proszę.
Proszę, kosiarzyk. 7 cm perła.
7 gra, 7.
I tak czułeś tą perłę.
<laughs> A mówiłem, że powinny być te szczupaki aktywne.
Yeah.
Dobra.
Piękny, piąteczka.
Żółwik. Dobra akcja.
Ale jest piękny. Dobra, Wojtek go obrabia.